Panna Malina poleca. Zestaw do pracy.
Baby love, my baby love.
Witajcie na kanale d-c-fix w dziale porad Panny Maliny. Zapewne zgodzicie się ze mną, że właściwe przygotowanie i zgromadzenie odpowiednich narzędzi jest połową sukcesu we wszystkim, co robimy w życiu. Dla wszystkich, którzy są fascynatami naszych folii i chętnie pracują z nimi, marka d-c-fix przygotowała zestaw do pracy d-c-fix, składający się z bardzo przydatnego nożyka tapicerskiego i gładki, tak zwanego rakla, który z jednej strony pokryty jest czarnym filcem. Skutecznie zabezpiecza to wszystkie nasze folie z nadrukiem przed uszkodzeniem. Rakiel jest niebywale przydatny w pracy z folią okienną samoklejącą, folią okienną statyczną, statyczną premium, która posiada bardzo wyraźne tłoczenia i wzory. Z kolei w przypadku naszej folii welurowej użycie tego narzędzia staje się wprost niezastąpione. Tutaj musicie być bardzo ostrożni ze względu na aksamitne wykończenie folii. Zestaw do pracy z folią d-c-fix znajdziecie we wszystkich sklepach dystrybuujących nasze folie. Do zakupienia jest on także w naszym sklepie internetowym pod www.dcfix.sklep.pl. Panna Malina poleca!
So deep in love with you, baby, baby.